Siemanetko, widzę dzisiaj kolejny odcinek z ARK Survival Evolved hmm. Jakie spodenki mam? No? Dobra Jesteśmy tutaj gdzie skończyliśmy ostatnio, Dobra A To zjem sobie mięso i w dzisiejszym odcinku Będę polował na ryby. Tylko pozwólcie, o nie. na gasi. To tutaj? Pozwólcie, że rzucę sobie tam pochodnie, i będziemy polować na ryby, bo potrzebuję mięsa. Tutaj mamy. Jest ryba. I... O! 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 Eu não vou brincar, eu não deixo de me pusar. É por causa, Nie mogę Dobra, tam umarłem. Muszę się tu przespać, co wtedy będę miał odrodzenie tutaj. Bo nie będę mi się chciała zawsze biegać w to miejsce. Jak zima. Ale z ryba mnie zabiła. Ale to w sumie nie jest ryba, to pirana

Gdzie ja zginąłem? No kurde pieczona. Kurde pieczone. Kurcze pieczona Wracamy do być. Chodzi. Co ja mam zrobić? On tam będzie chodził. Tam są moje rzeczy. Tam są jeszcze te raptory. Zobacz. Dobra, ja się będę przeprowadzał z tego miejsca, bo to nie powinienem tutaj być. To jest za dużo niebezpiecznych zwierząt. To dzisiejszy odcinek, przeprowadzamy się z tego miejsca. czy tam się raptor bije. Dobra, biegnę. Fię Nie no idę. Take all Szybko muszę się ubrać Gdzie jest coś do ubrania się To tutaj. Nie mam tych rzeczy. Dobra, w dzisiejszym odcinku jednak nie przeprowadzamy się, bo to jest fajne miejsce. Tylko po prostu musimy się obudować. Może mm. ja później będę to obudowywał. O! Tam jest stan Na razie sobie zrobię po prostu takie schronienie. Dobrze. To tak. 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 I tu drzwi. Po prostu by mieć schronienie. Takie. Teraz ten krokodyl. Jestem wkurzony teraz, bo mi się nie będzie chciało tam cały czas chodzić. Hmm. Nie chcę mi się tam wracać, jest pełno dinozaurów, które na mnie czekają i chcą mnie zabić. Строго за том Тут он Żałat jakieś. O kurde, tu jest terizino, Terizino, pamiętacie, jest pierwszego, czy tam drugiego odcinka Terizino. Здесь полно динозавров. Динозавр. Где есть моя база? Покажи мне, что я там sam umarłem, ale jak idę tam, to ślepy załóg tam był. tam. Którą ja tam iść? шибко, шибко, И до Ну no, и там сунта рапторы. Снова выбираем, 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 Jak ja mam tu żyć? Tu się nie da żyć! Jeśli te raptory będą mnie tutaj... bić. Co ja mam się przed nimi bronić? Dwa tu są. Dobra, raz się żyje! Szybko! Nie Ha! Dobra wiecie co? To... Nie idziemy tam! Rodzę się! Nie idziemy tam! Ja wiem że to mam i temy, ale nie idziemy tam! To są bagna! Meknę sobie drzewo! Fajnie tu jest spokój na się morzu. Wy... Może tu się wybuduje? Nie myślicie o tym? czy tu się wybudował? Tam widzę jakiegoś raptora. O kurde, tu jest głęboko. Dobra, ja chcę ten, chcę widok, widok zmienić. Chcę z pewno tych takich rektorów, piranie też są. Kurde, i spinosaurus. Czy się napiłem tej wody, ja się nie napięłam. Ale no, dobra. Hmm. Tutaj będę muszę się uzbroić. Bo bez uzbrojenia to nie, nie ma gdzie iść. Nie no. No mi się pokazuje, że przyszedłem na arenę. To jest wielki wąż, patrzcie. A ten wąż mnie kiedyś zaatakował. Pamiętałem, że nie był jakiś, jakoś specjalnie zły. czy znaczy specjalnie. No. Dobra, uciekam tam. Są mnie to, że tu już są tyranie. Ja raz się żyję. Wszystkie uciekam. Przed tym wężem uciekam. Szybko. Tu są jeszcze jakieś dinozaury. Dobra, tu jednak... Jednak się roi od tych dinozaurów. Jednak tu nie chcę się budować. Uciekam stąd. Szybko, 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 szybko. Raz się żyję. Jeśli nie teraz, to kiedy? Dlatego muszę z uciekać. Uh, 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 uh. nikomu nic. No. Jestem na brzegu. Co za wielka żaba. Kurde. Coś jest. Tu jest zaśpon. Biedna przed siebie Dobra, nie ma co? Idę po prostu tutaj. Też się z nim nie po to by on na zabrał. Się gdzieś, gdzieś się nie rodziłem. Odwróćmy się tutaj. Tutaj. Tutaj się jeszcze nigdy nie odradzałem. To jest kraina zimowa. Nie chcę raczej na ziemię żyć, więc idę w głąb tego lasu. Ale pierwsze pozbieram drewno. Jak wypyknie, nie wiem czemu nie ma dźwięku. Przez coś nie ma dźwięku. Tu już jest. Jednak nie ma dobra. Co mogę zrobić? Jeszcze więcej tego... ...skopać. Pyk, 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 pyk. pyk, pyk. Bo by wejść w ten las, to muszę być chociaż trochę uzbrojony. Dlatego ścinam te drzewa. Muszę być chociaż trochę uzbrojony. Dlatego teraz zrobię killów, jak zrobię killów... Wykopię takie te, bo jest mi potrzebne do włóczni. Muszę jeszcze... zebrać z tych krzaczorów. Ej, tam coś jeszcze jest, to może tam idę. Pyk, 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 z zbieram. Pyk, pyk, pyk. Nie mogę już, nie mogę zrobić włóczni bo nie mogę zrobić włóczni bo teraz tym kilochem skopię to no i mogę zrobić włócznię No z włócznią mogę już iść tam Wiem, że miałem iść w drugą stronę, ale ja chcę zobaczyć, co jest tutaj. Aha, tu jest już koniec. Tu jest koniec po prostu. Patrzę, jaka wielka góra i tam jest... Już wiem, co to znaczy te takie te... Tam są bossy. Więc ja chcę z daleko od takich rzeczy. Na razie. Hmm. Dobra, no to co? No to biegniemy w głąb lasu. Tak jak zawsze się nie powinno robić, ale ja tak robię, bo wiecie, kontakt i te sprawy. Biegniemy w głąb tego lasu, nie zatrzymuje się nigdzie. Zapomniałem, że tą włócznią też można rzucasz Carbonarys Nie W ogóle nic nie robić Pić mi się chce No no i właśnie ja bym chciał taką bazę blisko wody Do rąsław Teraz mogę żyć. Idę w wąblasu z włócznią sobie, idę w wąblasu z włócznią. Idę jakiś zapal wewnętrzny, jak hej ho, ho. Triceratopsy widzę, o. Idę sobie na górę, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho Szukam miejsca na bazę, hej ho Hej ho, hej ho, hej ho, hej, ho, hej ho. <laughs> hmm. To ja chcę wejść na tą górę Będzie góra zdobyta O, co są jakieś ptaki Zabiję. Go do do. I spróbuję wejść na ten szczyt góry. O nie, ta góra jest połączona z zimową górą, a na zimowej górze jest ten boss zimowy. To jest ten goryl. To ja idę tam. Nie, tam jest wulkan. Zobaczcie, tam jest wulkan. Nie, nie, no to nie wiem czy chcę tam iść. Nie wiem czy tam nie będzie dinozaurów jakichś. No właśnie. Tireksy. Na pewno tam nie chcę iść. Z Tireksami to ja nie mam nic do katania. Czy z Tireksami to one mnie mają na jednego hapsa. Hmm. To jest coś zbudowane. Kurde, Skorpion jakiś. Kurde, przepraszam, ale mi się nie nagrało, ale zabiłem dodo. Mm -mm. Przepraszam, moje wersji mu się nie nagrało. Ale zabiłem dodo takie. I szukam fajnego miejsca. No bardzo. tu jest jakieś takie fajne takie wejście. Tylko mało wody Fajne wejście, ale mało wody Dobra, będę ja już miałem prawie całą mapę tutaj Widzicie ile ja tu mam map już odkrytego Tutaj podobno jest taka fajna rzeka czy, czy fajna to nie wiem, ale wiem, że rzeka Przedam na ich arenę Bo po prostu jak editoruję, no to No, no wiesz, no Wszędzie są te diozomy, chyba mnie zabiją. Powinienem pierwszy mieć więcej leweli, a później czegokolwiek szukać. Kurde, no właśnie, o to nie mówię. Skacze! O kurde, on mnie złapał. On mnie złapał w nutrze. Dobra, wiecie co? Się tutaj. Rodzę się tutaj. A bazę robię sobie też tutaj. Dobra. W kolejnym odcinku będziemy robić bazę, więc to tyle w tym odcinku i Bajo.